Cześć robaczki. Pora jechać do pracy. Pora przewietrzyć motocykl. Ale op, moto. Przewietrzymy ciebie trochę. Dwa tygodnie to za długo, żebyś rdzewiał. Od razu uruchomię. Pierwsza rzecz to grzane manetki. Ile jest dzisiaj stopni? Zaraz zobaczymy. Op. Op. No, mały problem z paleniem. Długo stał. Muszę te gaźniki w końcu wyczyścić. Dobra, powiedzcie mi, ile dzisiaj stopni jest. Pokazuje zero minus jeden. Ciach, maksymalne grzanie manetek s'il te plaît. Poprosimy. I delikatnie, bo jest zimny. Okej. Tylko się nie pośliznąć teraz nigdzie. A tak wyglądają teraz świąteczne ozdoby w Ajaccio. Cała Korsyka jest bardzo ładnie ozdobiona, nawet te malutkie wioseczki w górach. Fajnie to wygląda wieczorem. Jak to fajnie wygląda, no. Dla mnie genialne. Zwykłe rondo przy, przyzdobione. Zobaczcie, jest jak pusto rano. Ja to lubię rano jechać do pracy. A jak, sił, a jak otworzą ponownie siłownię, no to będę wstawał godzinę wcześniej, czyli będę, teraz jest siódma. O szóstej jechał na siłownię na mały trening przed pracą i wtedy jest zupełnie pusto, ciemno. A jak wracam z pracy, to dlatego wolę wybrać motocykl, bo pojawiają się po prostu korki. I tutaj jeszcze kończą e, poszerzać drogę. Drugi rok tutaj na, tej, na tym odcinku trwają budowy, ale już to, co zrobili, świetnie wygląda. Myślę, że do lata skończą ten odcinek i to nie o tyle, co rozkorkuje e, te zakorkowanie, tylko po prostu powstaje osobny buspas i pas e, dla taksówek i dla rowerzystów, więc e, motocykl będzie miał troszeczkę więcej miejsca, żeby się poruszać pomiędzy.
A samochody niestety, ale będą podobnie musiały trochę postać. Ale przyjemnie w ręce. Właśnie te manetki zaczynają już podgrzewać rękawiczki. No super. Chwila, moment i ja już jestem na miejscu. Więcej czasu mi zajmuje ubieranie się i rozbieranie, niżeli sam dojazd. No ale taka, taka to już jest ta specyfika jazdy motocyklem, że bardziej jest przyjemne udać się w dalszą podróż niż <laughs> wyjechać najzwyczajniej do pracy. Bonjour! Voila! Oto jestem. Silnik dopiero zaczął się rozgrzewać. Manetki już rozgrzane i dość solidnie. Dziękujemy. Dwa w jednym. Suszenie pokrowca. Ładnie się tutaj przewietrzy i uchroni mi przed, przed słońcem. Teraz jest południe. Motocykl stał pod pokrowcem na słońcu. Jest dwadzieścia osiem stopni na termometrze. Jest troszeczkę mniej na słońcu, ale jest około, w sensie takim, że jest około dwudziestu. Pora nasmarować łańcuch, bo już widzę trochę rdzy. Ajajaj, dawno tu nie zaglądałem. Dobra, jest rurka. Rurkę podstawiam z drugiej strony pod wahacz, żeby unieść tył, tył motocykla. Szukam teraz rękawic, szpreja i smat, szmatki, żeby wyczyścić. Po prostu najpierw trzeba wyczyścić ten łańcuch z grubszego brudu. Mam taką szmatkę do tego. O, i takie rzeczy w południe jak najbardziej można sobie zrobić na słońcu. Wcale nie jest zimno. Ostatnio grubo nasmarowałem łańcuch, ale dwa tygodnie stał nieużywany motocykl. Ciągle w wilgotnym miejscu, bo wilgoć z rana, wilgoć od deszczu. Pokrowiec nie jest w stu procentach w stanie zabezpieczyć, bo nawet rano jest ta wilgoć. Widać pozostałości jeszcze tego smaru.
Nie jest źle. Nie jest aż tak źle. Nasmaruję teraz na grubo. Niech postoi jeszcze te dwie godziny, zanim skończę pracę. Niech to wejdzie wszędzie tam, gdzie, tam, gdzie trzeba. Nadmiar troszeczkę tak po bokach rozprowadzę, zbiorę. Żeby też nie było aż tak mocno na grubo. Wszędzie pojawia się korozja. Stopkę też trochę przysmaruję tym szpejem. Okej. Serwis południe załatwiony. I tyle roboty. Krótki moment. Pokazuje około dwunastu stopni teraz. O, tam dużo śniegu na szczycie góry jest. Ciekawe, czy te GoPro widzi. No, jest tam sporo śniegu. Standardowo poniedziałkowe korki. Po Voilà. Takie oto widoczki. Bielutkie szczyty.